Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Jest piątek, pierwszy dzień lipca. Zapraszam na cotygodniowy filmowy przegląd tygodnia. Dziś powiemy między innymi o zmaganiach strażaków ochotników, letnim zmianie rozkładu jazdy miejskiego przewoźnika, o ostatniej sesji Rady Seniorów, a także sprawdzimy, jak spółka Aqua zamierza walczyć w tym roku z sinicami. W ubiegłą sobotę na boisku sportowym w Białej Nyskiej odbyła się kolejna edycja gminnych zawodów sportowo-pożarniczych. Sędzią głównym był kapitan Marcin Lichoń, a drużyny na stadion sportowy wprowadził komendant gminny O S P, starszy kapitan Wojciech Zwardoń.
To już kolejna edycja naszych zawodów. Jak co roku jedenaście jednostek wystawia swoje drużyny. W dniu dzisiejszym zawody odbywają się w sołectwie Biała Nyska, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Organizatorem jest Zarząd Gminny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Nysa, jak również Zarząd O S P Przełęk oraz Sołectwo Biała Nyska.
Jak podkreśla sekretarz miasta Piotr Bobak, tego typu zawody to przede wszystkim świetna forma integracji środowiska strażackiego.
To jest taki dobry moment, żeby zobaczyć, jak dużą rzeszę strażaków posiada gmina Nysa. Jest to armia burmistrza Kordiana Kolbiarza, która jest gotowa w zasadzie w każdej akcji, uczestniczą strażacy w, każ- w każdej imprezie. Ja zawsze uczestniczę w tych zawodach pożarniczo, sportowo-pożarniczych, dlatego że straże pożarne szczególnie mi są bliskie i cieszę się, że burmistrz Nysy wspiera ochotnicze straże pożarne. Sądzę, że w gminie Nysa te straże są bardzo dobrze zaopiekowane, są dobrze doposażone. Co roku jest dokupywany nowy sprzęt, co podnosi sprawność bojową tych naszych jednostek.
Do rywalizacji przystąpiło czternaście drużyn, w tym jedenaście drużyn seniorów oraz cztery drużyny żeńskie. Jak zwykle zawody rozegrane zostały w konkurencjach ćwiczenia bojowe oraz sztafeta pożarnicza siedem razy pięćdziesiąt metrów z przeszkodami. Z zadaniami najlepiej poradziły sobie ochotniczki z Przełęku, Rusocina i Domaszkowic.
Przyjechałyśmy do Białej Nyski na sportową rywalizację, ale dzięki niemu wygraliśmy pierwsze miejsce. Dziękujemy wszystkim drużynom, z którymi mogliśmy e, rywalizować. Raz, dwa, trzy. Przełęk!
Wśród panów przez rok czasu palmę pierwszeństwa będzie mieć O S P Kępnica. Na podium znaleźli się jeszcze druhowie z Domaszkowic i Wyszkowa Śląskiego. Serdecznie gratulujemy.
Cieszę się, że te zawody, zawody przebiegły przede wszystkim bezpiecznie, zdrowa rywalizacja, bez żadnych emocji pozwoliła na bezpieczne zakończenie tego cyklu zawodów. Nadmieniam, że jest to pierwszy etap zawodów w ramach budżetu marszałkowskiego. Dofinansowanie nagród z budżetu marszałkowskiego z edycji czwartej, którą wygraliśmy jako strażacy z O S P Gminy Nysa. Niebawem, bo już dziewiętnastego sierpnia odbędą się zawody dla dzieci C T I F. Również tam będą przewidziane nagrody dla dzieciaków, a dzisiaj również strażacy, każda drużyna seniorów otrzyma nagrody w postaci umundurowania i sprzętu.
I nie ma, można powiedzieć, że ktoś dostanie więcej, ktoś mniej, mniej, porówno.
Tegoroczne zawody przygotowali marszałek województwa opolskiego Andrzej Buła, burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz, O S P Kępnica i O S P Przełęk, a także zarząd oddziału gminnego Z O S P R P Nysa. Spółka Aqua po konsultacjach z ekspertami zastosowała nad jeziorem Nyskim specjalny preparat biologiczny, który ma skutecznie powstrzymać rozkwit sinic. Pierwsze próby są optymistyczne. Na efekty wpływ jednak może mieć wiele czynników. Pierwszym etapem walki z sinicami jest zastosowanie rewolucyjnego preparatu polskiego producenta. Jest on odpowiedzialny za niszczenie sinic i rozkłada toksyny sinicowe poprzez nadwrażliwość ich na tlen atomowy. Preparat zabija sinice i poprawia parametry wody i jej przejrzystość. Co ważne, środek uznawany jest za najbezpieczniejszą formę walki z sinicami. Działa selektywnie, więc jest całkowicie bezpieczny dla ludzi, zwierząt i roślin, także dla organizmów, które żyją w oczyszczonym z sinic zbiorników. Od dwudziestego piątego czerwca Miejski Zakład Komunikacji w Nysie wprowadził wakacyjny rozkład jazdy. Zmiany obejmują linie jeden, trzy oraz pięć. Wprowadzono między innymi ograniczenia kursowania autobusów do Jarnołtowa, Przełęku i Regulic.
Kursy, które były rano do Jarnołtowa, ze względu na brak zainteresowania też ograniczyliśmy przez okres wakacji i jeden kurs po południu o czternastej też żeśmy ograniczyli. Ten kurs jedzie tylko do Przełęku na terenie gminy Nysa. I jeden kurs, który jedzie do Odmuchowa po godzinie szesnastej, też został zawieszony na okres wakacji. Natomiast od września rozpoczynamy badanie napełnień w autobusach i każdy kurs będzie liczona ilość pasażerów, jakie jest zainteresowanie ofertą przewozową i na podstawie tego będziemy optymalizować rozkłady jazdy.
Z kolei na linii numer trzy wszystkie kursy w soboty i w niedzielę zostały wydłużone z Odmuchowskiej do przystanku Skorochów Parking. To alternatywny dojazd dla chcących wypoczywać nad Jeziorem Nyskim.
W związku z tym, że no, jest fajna pogoda, dobra, yy, zwiększyliśmy ilość kursów nad jezioro, na Skorochów Parking, czyli wszystkie kursy w soboty i w niedzielę i w święta, które kursują na linii numer trzy, dojeżdżają na Skorochów Parking.
Na wakacjach wraca znany nie tylko w Nysie od lat problem dewastacji przystanków. W ostatnim czasie do takiej sytuacji doszło przy Odmuchowskiej, Ujejskiego i Długosza.
W przeciągu ostatnich dwóch tygodni, czyli to jest połowa czerwca, zdemolowano dwie wiaty na ulicy Ujejskiego, na ulicy Odmuchowskiej i na ulicy Długosza. Wiaty, wszystkie szyby zostały rozbite, zniszczone. Oprócz tego jeszcze dwie szyby przy rondzie, jak się wjeżdża do Głębinowa, też zostały rozbite. Policja prowadzi dochodzenie. Z informacji, które do mnie docierają, to słyszałem, że znaleźli sprawcę, że ktoś po prostu bawił się i strzelał sobie z broni pneumatycznej do tych wiat i te szyby porozbijał. Ale są to koszty. Koszt takiej jednej wiaty, żeby ją oszklić bez robocizny i bez recyklingu, Szkła to jest w granicach trzech i pół do czterech tysięcy nawet.
Od początku roku miejski przewoźnik obsługuje też strefę parkowania w Nysie. Brak opłaty lub wydrukowania darmowego biletu skutkuje ukaraniem kierowcy, co, jak mówi prezes spółki, spotyka się często z wrogą reakcją części kierowców. Przyłączamy się do apelu o zachowanie spokoju w takich sytuacjach. Za nami kolejna sesja Rady Seniorów. Rozmawiano jak zawsze o bieżących inwestycjach gminnych i powiatowych, a także o sprawach bezpieczeństwa w czasie rozpoczętych wakacji. Nie zabrakło pytań do burmistrza między innymi o budowę centrum przesiadkowego oraz o plany budowy tak zwanych mieszkań chronionych z opieką medyczną. Pilotażowy program zakłada budowę pięćdziesięciu takich mieszkań w Nysie.
Na pewno chcemy też mieć w ofercie mieszkaniowej naszej gminy oferty dla seniorów, ofertę mieszkań chronionych, czyli takich, których osoba samotna, najczęściej schorowana lub która już jest w podeszłym wieku, będzie miała pełną opiekę medyczną, czyli też będzie zaopiekowana w ten sposób, że w chwilach, kiedy będzie miała problem z poruszaniem się lub nie daj Boże ulegnie wypadkowi, jakiemuś upadkowi w mieszkaniu, będzie mogła wezwać pomoc, ta pomoc nadejdzie w odpowiednim momencie.
Rada mogła też obejrzeć materiał filmowy pokazujący w skrócie dane i kluczowe inwestycje realizowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, wykonanym na potrzeby absolutorium. Przypomnijmy, że Kordian Kolbiarz otrzymał rekordowe poparcie od radnych Rady Miejskiej przy ocenie jego pracy za ubiegły rok. Obradom przyglądali się przedstawiciele innych rad z powiatu nyskiego. Nyska Rada Seniorów przez wielu uważana jest za wzór godny naśladowania.
Nasza Rada Seniorów jest radą szczególną, bo Nysa jest miastem szczególnym, słynącym z aktywności osób w każdym wieku, począwszy od dzieciaków przez młodzież, osoby dorosłe i też naszych seniorów. Seniorzy są tą szpicą, jeżeli chodzi o aktywność, o pomysłowość. Ja bardzo dużo czerpię ze spotkań z naszymi seniorami, wiele pomysłów, inspiracji, także bardzo im dziękuję za to, co codziennie robią dla Nysy i za to, co do tej pory zrobili, bo też większość już jest, nie jest aktywnych zawodowo, ale przez wiele, wiele lat budowali naszą wspólną Nysę.
Spółka P G K Ekom zakupiła w tym tygodniu fabrycznie nową koparko-ładowarkę marki Case. Sprzęt zasili tabor Zakładu Higieny Komunalnej. Koszt to blisko czterysta tysięcy złotych.
Na pewno moc jest wystarczająca do tego, żeby prowadzić pracę sprawnie i, i w sposób no, szybki i właściwy.
Sprzęt o mocy osiemdziesiąt cztery kilowatów z ramieniem wysuwanym teleskopowo inline będzie służyć do zadań inwestycyjnych prowadzonych przez sekcję drogownictwa. To pierwszy taki zakup dla zakładu od szesnastu lat.
W tej chwili na naszym zakładzie higieny komunalnej w sekcji drogownictwa mamy dwie używane koparki. Są już one wieloletnie, szesnastoletnie, służyły nam wiernie, niemniej jednak nadszedł czas na, na zmiany. Postawiliśmy na maszynę nową tym razem.
I liczymy na to, że będzie ona nam służyć wiele lat. Z racji tego, że Ekom postawił sobie za cel podnoszenie jakości usług, sprzęt jest nam niezbędny, dlatego planujemy nie zatrzymywać się na koparce-ładowarce, na, tylko na tym sprzęcie, tylko sukcesywnie będzie następowała wymiana sprzętu w naszej spółce.
Sprzęt będzie wykorzystywany głównie przy różnego typu pracach ziemnych z zakresu budownictwa drogowego. Ekom wygrał w tym roku przetarg w gminie Nysa na tego typu zadania na najbliższe cztery lata. Kolejny zakup to Nissan N T czterysta, który będzie na stanie cmentarza komunalnego przy ulicy Mieczysława Pierwszego. Trzyletni pojazd ze względu na gabaryty używany będzie do prac porządkowych i administracyjnych.
Do przewozu różnego rodzaju frakcji, mogą to być odpady zielone, jesienią liście, w tej chwili gałęzie, drzewka są wycinane, które stanowią przyrost na cmentarzu, stanowią tam przeszkodę, więc musieliśmy czymś to przewozić i mamy samochód, który jest w stanie do trzech ton przemieszczać po, po alejkach, wąskich alejkach cmentarnych. Wspomoże to nasz zakład pogrzebowy, ale również no, dział, który się zajmuje administracją cmentarza.
Pod halą Nysa stanie mobilny, wirtualny teatr historii Niepodległa. Historia polskiej niepodległości zaprezentowana będzie na multimedialnej i interaktywnej wystawie. Ramowo dotknie czasu pierwszych lat drugiej Rzeczpospolitej w formie ciekawostek historycznych. Ekspozycja pokazuje najciekawsze osoby i wydarzenia z tamtych lat. W specjalnym, rozkładanym samochodzie ciężarowym ekrany i cyfrowe wizualizacje pozwalają łatwo przejść przez najważniejsze informacje z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Holoboksy prezentują historyczne artefakty, a gospodarzem wystawy jest cyfrowo zrekonstruowany Józef Piłsudski, którego głos wita i żegna gości. O kulturze, która była integralnym elementem tożsamości narodowej, opowiada makieta polskiego pawilonu z wystawy światowej w Paryżu z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Wystawa będzie dostępna w dniach od ósmego do dziesiątego lipca. Wstęp jest bezpłatny. Mecenasem projektu jest P K N Orlen. W kolportażu jest już nowy numer dwutygodnika Tak. Przeczytamy między innymi o rekordowym głosowaniu za absolutorium dla burmistrza Nysy, nowej odsłonie aplikacji iNysa, a ponadto o walce z sinicami nad Jeziorem Nyskim i polsko-ukraińskim meczu przyjaźni. Przypomnijmy, że gazeta wydawana jest w dwunastotysięcznym nakładzie i jest również dostępna w wersji elektronicznej. Można śmiało wysłać link do rodziny za granicą. Link do wersji online znajdziemy na portalu issu kropka com lub na stronie internetowej i Facebooku Urzędu Miejskiego w Nysie.